Cześć! Miesiąc temu nagrywałam dla Was film, w którym mówiłam o tym, że rozpoczynam swoją przygodę z suplementacją posh d-centa. Opowiadałam też o tym, jakie są moje oczekiwania względem tego suplementu, a dziś po trzydziestu dniach chciałabym Wam powiedzieć, co zaobserwowałam i jakie były moje odczucia odnośnie tej suplementacji. Zacznijmy od takich kwestii urodowych. Po pierwsze, zauważyłam poprawę kondycji moich włosów. I to nie tylko ja, bo również moja fryzjerka zwróciła na to uwagę. Powiedziała, że moje włosy są zdecydowanie bardziej gęste niż ostatnio, kiedy się widziałyśmy. Ja też widzę, że są bardziej lśniące i mam mniej problemów jakby z ich ułożeniem i z taką codzienną rutyną. Co więcej, też nie zmieniałam nic przez ten czas w pielęgnacji, więc no widzę tutaj zdecydowanie zasługę tej suplementacji. Jeśli chodzi o moją skórę, to tutaj de facto różnicy nie zauważyłam, aczkolwiek czynników może być kilka. Być może stosowałam ten suplement zbyt krótko, aby zauważyć efekty, bo mm, oceniam to po trzydziestu dniach. Być może gdy będę stosowała ten suplement w dalszym ciągu, to zmiany pojawią się na korzyść. Czasami też nie tylko jakieś niedobory bądź jakaś zła dieta są przyczyną zmian skórnych. Czasami trzeba ten problem zaadresować nieco inaczej, na przykład robiąc badania hormonalne, bo czasami zaburzenia na poziomie hormonów steroidowych też przyczyniają się do zmian skórnych, w związku z czym być może muszę swoich problemów upatrywać gdzie indziej. Najważniejsze jest zawsze znalezienie przyczyny i zaadresowanie problemu i później działanie w tym kontekście. Muszę jednak stwierdzić, że bądź to bądź żadnych negatywnych zmian, yy, pogorszenia stanu mojej skóry również nie zauważyłam. Przede wszystkim jednak chciałabym Wam powiedzieć o funkcjach kognitywnych i o wpływie na sytuacje stresujące. Ja należę do nerwusów, o czym już wspominałam, więc już w trakcie stosowania suplementacji zauważyłam, że tak na dobrą sprawę potrafię podchodzić do tych sytuacji stresowych inaczej, na chłodno. Na zasadzie, ok, jest problem, nic mi to nie da, że się stresuję, więc jakoś sobie po prostu z tym muszę poradzić. Taki wewnętrzny spokój umożliwił mi też lepszą organizację pracy i znalezienie w trakcie dnia czasu dla siebie, co jest bardzo satysfakcjonujące i tak na dobrą sprawę bardzo uszczęśliwia. Co więcej, nie twierdzę tutaj, że posh d-centa jest to magiczna kapsułka, która zmiecie pod dywan wszystkie nasze problemy, ale uważam, że substancje w niej zawarte, działające tak kojąco i tonizująco na nasz organizm, mają tutaj duże znaczenie i odgrywają dużą rolę. Bo ja też jakby skupiając się na tym pro- problemie, podeszłam do tego też bardziej holistycznie. Stwierdziłam, że skoro już mam ten suplement i chciałabym coś zmienić przede wszystkim w tym kontekście, to też popracuję nad swoim mindsetem i będę sama starała się tutaj gdzieś hamować w takich sytuacjach, kiedy wiem, że jestem już na skraju e, moich e, nerwów, że tak powiem. Więc tutaj, tak jak mówię, e, trzeba o swój organizm dbać holistycznie, żadna magiczna kapsułka nie istnieje, ale takie składniki, które zawarte są w suplemencie posh d-centa, mogą nam naprawdę wspomóc tą pracę nad naszym organizmem. Więc ja mogę ze swojej strony powiedzieć, że już po trzydziestu dniach zaobserwowałam naprawdę pozytywne zmiany, które bardzo dobrze wpłynęły na mój organizm, jak również na interakcje międzyludzkie, bo osoby z mojego otoczenia także zauważyły to, że jestem bardziej spokojna. Więc Was zachęcam również do suplementacji. Jeśli już to robicie, to czekamy na Wasze obserwacje i wnioski.